Cześć wszystkim, Myszu z tej strony i witam was w nowym Let's Playu, tym razem z gry Prototype. <clears throat> Sorry, nie umiem tak dziwacznie mówić jak ci wszyscy prezenterzy na jakichś teaserach czy innych. O, ej, wiecie, że tego nie widziałem? No i komuś się trochę ciałko popsuło. Smuteczek. Dobra, nie będziemy tego oglądać. Bo to wszystko zobaczymy już w grze. Prototype jest grą stworzoną przez Activision we współpracy z... <gasps> Zapomniałem, jak się nazywają ci drudzy. Cheat code, nie chcę. Smuteczek, smuteczek, coś tam Entertainment. <laughs> Biedactwa, zapomniałem ich nazwy, są tacy wielcy. Nie wiem, wkleję gdzieś tutaj, żeby nie było, że ich nie doceniam, bo doceniam, bo stworzyli naprawdę zajebistą grę. Jak widzicie, mam opcję Continue, bo tą grę przeszedłem już ze dwa razy, jak nie więcej. Jest to naprawdę świetna gra, pochodzi z 2009 roku, czyli tak jak nasz ukochany Mirror's Edge, którego niestety póki co kontynuować nie mogę, bo jest słabo zoptymalizowany, mój biedny laptopek jednak przy nagrywaniu nie wyrabia. Nie mam też póki co okazji do robienia live'ów, więc nie mam jak kontynuować serii z Shia Eternity z wami. Zatem postanowiłem wam to wynagrodzić choćby właśnie w tak niewielkim stopniu i zrobić serię z tak świetnej gry, jaką jest Prototype. Zaczniemy sobie nową grę na poziomie Easy plus, Normal plus. To są chyba te, że mam wszystkie umiejętności na dzień dobry. To jest z tego New Game Plus. Dlatego zacznę na normal, żeby wszystko mieć, żeby nie mieć wszystkiego od początku. Jak widzicie, muszę piąty slot otworzyć do gry. Tak, jestem pewny. Gra się zapisuje i zaraz zaczniemy naszą przygodę.
Avoiding damage allows your regeneration to kick in. Find somewhere quiet to restore a portion of your health. Czyli no tak za każdym razem, jak przeczytam ich, będę chciał tłumaczyć. Dobra, to może nie będę po prostu tłumaczył wam tych porad. Niestety gra jest po angielsku, ale tak no. Cutscenki będę się starał w miarę tłumaczyć dla was, żebyście mieli pojęcie, co się dzieje w fabule, bo domyślam się, że nie wszyscy mówią po angielsku, czy znają angielski, a przynajmniej nie wszyscy w takim wielkim stopniu. Continue! Dziękuję. NYC to New York City oczywiście. 40 centów za 1/5 mili. No nie powiedziałbym, że clear. Syfu trochę narobiliście.
My name is Alex Mercer. I'm the reason for all of this. They call me a killer, a monster, a terrorist. I'm all of these things.
Hyc! Nam, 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 nam. No przyznajcie, że filmiki można pomylić z prawdziwością.
3 weeks ago, someone released a lethal virus in Penn Station. I woke up in a morgue. Now I hunt, I kill, I consume, I become. I'm gonna find out who did this to me, and I'm gonna make them pay.
Misio. Albo kilka misiów. <clears throat> Walkers. Ciekaw jestem, jak to przetłumaczono w spolszczeniu, o ile takowe jest. <laughs> Słodziaszny one bullet. Chłopaki się chyba nagrali w Splinter Cella. Eno! Psuje pieprzone. Ja bym tam skorzystał. Chlast. <laughs> Ciap.
Where's your commanding officer? Sir, he's in Times Square. I'll call for transport. That won't be necessary.
No. O. Troszkę przylagowało na początek, ale generalnie gra nie chodzi tragicznie. Obecnie mam ustawione wszystkie detale na maksimum, więc jeśli będą jakieś problemy, to po prostu zmniejszę detale i tyle. Nie tego bij, tutaj żołnierzyków. Ale myślę, że jako takie spowolnienia klatek to mogą występować najwyżej przy dużej ilości wybuchów, bo to się działo nawet bez nagrywania u mnie. W każdym razie, na czym opiera się fabuła? Jesteśmy sobie takim chłoptasiem. Nazywa się on Alex Mercer i jak sam stwierdził, po prostu umarł i obudził się w... jak to się nazywa? W chłodni? <laughs> Nie, nie, nie w chłodni. Jak to się nazywało? Tam, gdzie się trupki trzyma. Morgue to jest po angielsku. Nie wiem, nie pamiętam. Zapominam polskiego, wybaczcie mi. I odkrył on dosyć szybko, że ten, powiedzmy, Reborn dał mu niesamowite możliwości, takie jakie jak wam tu teraz prezentuję. Biega on szybciej niż jeżdżą najszybsze samochody. Skacze wyżej niż, nie wiem, nie mam porównania, niż żaba. Do tego jest w stanie dowolnie modyfikować swoje ciało. Znaczy dowolnie, umownie dowolnie, no bo jakieś tam ograniczenia nam gra narzuca, aczkolwiek widzicie, może sobie stworzyć takie fajne łapciaczki i szlachtować wszystko, co mu stanie na drodze. Gdzie są te France? Cześć. No, widzicie, panowie bardzo, bardzo przyjemnie się rozciapują. Alex specjalnie nie przejmuje się tym, że jest pod ciągłym ostrzałem. Znaczy, jakieś tam obrażenia otrzymuje, ale umówmy się, nie zachowuje się pod tym ostrzałem jak przeciętny człowiek. Pierdut.
Gra generalnie początkowo jest strasznie chaotyczna, bo wszystko się dzieje zewsząd i ciężko się połapać. Ale szybko można się przyzwyczaić. Tym bardziej, że naszych możliwości też nie ubywa, wręcz przeciwnie. Pod koniec gry będą się działy takie cuda, że po prostu sam nie wierzyłem w to, że gra może oferować taką zabawę. To, co wypada z nich, to jest w pewnym sensie nasze zdrowie. To są jakieś elementy wirusa. Tak, i mamy kolejny punkt kontrolny. Jedną z kolejnych, najczęściej używanych zdolności w prototypie jest to, że możemy biegać po ścianach, ale nie tak jak w Matrixie. Bo powiedzmy, że Neo z Matrixa w porównaniu z Alexem to jest, no powiedzmy, że świeżaczek, bardzo, bardzo dziecinna igraszka w porównaniu z tym, co wyprawia Alex. W tej chwili chyba będzie przywdziewał swój... A nie, łapki. Dobra, olbrzymie łapki. To jest retrospekcja. To, co teraz oglądamy, może trochę wam zaspoileruję tym, ale to jest retrospekcja, bo gra na początek uczy nas, jak się posługiwać wszystkimi zdolnościami. I z tego tytułu mamy retrospekcję pokazującą większość możliwości Alexa. Głupie jest tylko to, że tak silne jak obecnie mamy dłonie, te, których teraz używamy, nie będą tak silne nawet gdy rozwiniemy je na maksa. Boże, już mi się język plącze. I tak czołgi będziemy brali maksymalnie na chyba 4 strzały, gdzie teraz bierzemy je na 3. Średnio 2 i 3. No, to aż tak wojować nie będziemy w przyszłej rozgrywce. Ale w każdym razie, wracając do biegania po ścianach, Alex nie widzi problemu, żeby biec po ścianie w dowolnym kierunku, no poza tym, żeby biec w dół, i przez tak długi okres czasu, jak mu się podoba, czyli zasadniczo bez problemu możemy sobie wbiec na ten budynek, na sam jego szczyt, to Alexowi żadnego problemu nie sprawi. Możemy biec i biec i biec i biec. Dodatkowo Alex ma bardzo przyjemną metodę przemieszczania się na dalsze dystanse, czyli po prostu sobie skubaniec lata. Może jednak nie do końca lata. No fajnie, że zatrzymaliśmy się na dachu wieżowca, no ale dobra. Może nie lata, ale szybuje. Całkiem skutecznie szybuje.
I w grze spotykamy dwa typy przeciwników. Jeden to duże takie mięsiste. To są jakieś stwory zainfekowane przez wirusa. Natomiast drugi to Black Watch bodajże oni się nazywają, czyli armia, która de facto z tymi potworami walczy, tylko że nie zauważa, że my także z nimi walczymy i walczy również z nami. A co za tym idzie, nie daje sobie pomóc w sumie. Kierowani są przez pewnego... Zapomniałem, że tu można targetować. Przez pewnego pana, który zdecydowanie nas nie lubi. I jak widzicie, co chwila giną. Swoją drogą, kurczę, Nowy Jork Nowym Jorkiem, ale żeby mieli aż taką populację, żebym ja tu non-stop mógł mordować setki tysięcy ludzi, to jest coś niespotykanego. O, jeśli spojrzycie na mój pasek życia w lewym górnym rogu, to pojawiło się takie niebieskie, seledynowe, nie wiem, nie chcę tutaj sypać nazwą, bo zaraz się znajdą kobiety, które znają 16 milionów nazw kolorów i będą się pieprzyć ze mną, że to jest lazuryt hawajski, a nie niebieski. W każdym razie ten inny kolor paska sygnalizuje, że mogę wykonać ruch specjalny, który jest po prostu bedesowy do końca. Zapewne wymuszą na mnie użycie go przy następnym checkpoincie. No i jak widzicie, mogę sobie przeszybować całkiem spory kawałek. I jeszcze raz. O, tu jakiś spadek klatek delikatny. No ale tak jak mówiłem, tu jest tyle akcji, że rzadko się będzie zdarzała aż w takich ilościach. Będzie jej bardzo dużo, ale aż w takich ilościach bardzo rzadko. Tyle wybuchów, tyle... Jego chyba mam złapać. Chodź tu, misiu. A, i przechwycić jego kostium. I takie rzeczy Alex też robi. Zabijając jakiś i konsumując jakiś cel, możemy... O właśnie, to jest ten bedesowy ruch, o jakim mówiłem. Konsumując cel, możemy przejąć jego wygląd. No i trochę posprzątał, co nie? <laughs> Tam coś przeleciało chyba. Jakiś czołg czy coś.
We have less than an hour. What's next?
The last person responsible for all of this dies tonight.
Oj, coś się z dźwiękiem dzieje.
If we make it out of here. You think you're ready?
I was made for this.
No, przy nagrywaniu delikatne lagi są. W każdym razie tak się zaczyna nasza przygoda w grze Prototype. Jak można łatwo wnioskować, mamy chyba jakiegoś sojusznika w szeregach Black Watch. 18 days earlier. Znaczy 18 dni wcześniej oczywiście. Gentek Morgue.
Hey, I knew this guy. He was black?
Kostnica, o właśnie.
Yeah. Well,
Jak widzicie, Alex sobie nie żyje spokojnie.
His name is Mercer, Alex J.
A tutaj naukowcy.
Next of kin, Mercer Dana A. Is that his wife?
Don't know.
Do you think this has anything to do with the test subject on the
Alex sobie spokojnie nie żyje, gdy naukowcy coś z nim kombinują.
I have no idea. And even more, I don't Just give me the 8-inch blade. We'll start by going through the torso.
No chyba nie.
Get the fuck out! Get the kill team in here now!
Kill Team. Brzmi dość dosłownie. I mało przyjaźnie. Breathing heavily. Widzę, że gra jest również przeznaczona dla niesłyszących, bo również onomatopeje, wyrazy dźwiękonaśladowcze, nie wiem, jak to nazwać. No, ale w każdym razie również są ufarte napisami. Ups. Chyba się chłopaki przeterminowali. No wcale nie chcę być taken down. No właśnie, nic się z tobą nie dzieje, w tym sęk. W tym sęk, że nic się z tobą nie dzieje, chłopie. A powinno.
That was easy.
Loading.
I need to get the fuck out of here. I can't keep this up forever.
Okej. Zrobimy sobie jeszcze ten element. Skacz, chłopie. Checkpoint reached.
No, no, no.
No też nie jestem przeszczęśliwy z tego tytułu. Alex automatycznie przeskakuje sobie samochody. No i teraz już nie jesteśmy w retrospekcji, czyli nie jest on tak szybki, jak był, jak widzieliście przed chwilą. Nie ma on też chyba części umiejętności. Po ścianach może biegać, co jest w sumie przydatne w tej chwili. Chociaż czy ja wiem, czy aż tak bardzo i tak ten helikopter słabo sobie radzi w pościgu z nami. No przyjąć rakietę na plecy i jeszcze złapać potem taksówkę,
What are you gonna throw at me next, huh? What do you want from me?
no to chyba przyznacie, że jest jakiś wyczyn. Achievementa powinien dostać chłopak. Tak, tutoriale, tutoriale, tutoriale. Przechodzę tą grę trzeci raz i mimo wszystko uznają za stosowne mnie czegoś uczyć. No okej, możesz wyrzucić. Musiałem poruszyć myszą, żeby mógł wyrzucić. Bardzo, bardzo, nie wiem.
I can't believe what I just did.
Get to higher ground. A ja nie chcę, ja chcę go sklepiszczyć. Chodź, chodź. Cwaniak jesteś, to patrz. Jeszcze żyjesz? Nie chcę twojej broni, chcę ciebie. Nie, to zabrzmiało trochę źle. Dawać mi to, bo to mi robi dobrze. I ja się stąd zmywam. Upsa. Get to the higher ground. Gra lubi stawiać przed nami wyzwania. Ale spoko, ja lubię wyzwania. A, złapał. Biegniemy. Co tam? Kto by się przejmował? Ludzie na co dzień biegają po ścianach wieżowców, co nie? Tylko zastanawiam mnie, co zrobi jutro pani, która przyjdzie tam do pracy i zobaczy odcisk buta na szybie.
Now I gotta kill them too.
<clears throat> Zapewne będzie nieco zaskoczona. Łapaj, kunia.
Gdzie tam lecisz? Chodź tu. Łap. I czy trafi, czy trafi? Nie trafi. Masz.
This can't be happening.
No a jednak. Dobra, zostaw to, bo się nie przyda chwilowo.
His name is Mercer.
Tak, i częścią naszego zadania w grze będzie także odzyskanie pełni wspomnień. Wiemy już, że jest on ex-członkiem grupy uderzeniowej Black Watch. Wiemy też, że jego żona nie żyje, a on z jakiegoś powodu umrzeć nie chce. A na dodatek wciąga w siebie innych. I to jest chyba pokazane, w jaki sposób on będzie odzyskiwał wspomnienia. Hehe. Loading. Tak, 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 wiemy. Konsumowanie zabiera, znaczy dodaje nam punkty życia oraz umożliwia przejęcie kostiumu. Lieutenant Charles Perry. Tak, w ten sposób odzyskujemy wspomnienia.
Kiss your mother with that mouth.
Roger, 2215 Christopher Street, apartment 15A, got it.
Saddle up, you got a CP. Move it!
Alex chyba właśnie sobie przypomniał, że zabili mu siostrę.
My sister. He knew where she is. I know where she is.
Albo żonę? Nie wiem.
I need to find her.
Nie, żonę.
Dana.
Tak, Dana to jest jego siostra chyba. Ta seria jest też dla mnie okazją do tego, żeby zagłębić się w fabułę, bo do tej pory, gdy przechodziłem tę grę, to głównie skupiałem się na...
Hopefully she'll be able to tell me something. Anything.
No, nie będę tutaj ściemniał na sianiu rozpierdziechy.
Także tak. Myślę, że na ten odcinek to będzie wszystko. W kolejnym będziemy dalej podążać za fabułą i siać zamęt w mieście. Albo też naprawiać rozsiany zamęt. Zobaczymy jeszcze. W każdym razie dzięki za uwagę. Trzymajcie się bardzo cieplutko i zapraszam Was do komentowania i oceniania, jak przy każdym pierwszym odcinku z nowej serii, żebym mógł wiedzieć, czy seria Wam się podoba i czy chcecie, żebym ją kontynuował. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, hej, pa pa!